Dzień dobry. Czepcowa i gospodyni rozmawiają o mężach, którzy położyli się spać. Czepcowa zagaduje na temat wesela i stwierdza, że nie jest łatwo je zorganizować, że jest z tym bardzo dużo zachodu. Gospodyni odpowiada, że chciała dać im trochę szczęścia tym młodym, ponieważ wie, że później to szczęście odchodzi. Człowiek zaczyna narzekać, dlatego warto korzystać z tego, co daje życie. No i wtedy Czepcowa mówi, że goście ziewają, ale odejść nie chcą, a gospodyni, że trzeba się bawić, tyle ich szczęścia, co od czasu do czasu się zabawią. A potem już Rachela i poeta. A ona zagaduje, że taka piękna chwila. On odpowiada w tym samym tonie, mówiąc, że stała w wietrze, a ona, że widziała jakieś piękne zjawiska i że tyle się działo, że byli szczęśliwi, ale odejdą i ona będzie smutna. A poeta na to, że smutek jest piękny i że można go utrwalić w literaturze i w sztuce. A potem już przechodzą na temat miłości. No i mamy pana młodego oraz Haneczkę. Haneczka dziękuję za taniec, jest podekscytowana i szczęśliwa, on bardzo się cieszy, mówi dobrze kwiatku, a potem ona się przyznaje, że kiedy tańczyła z drużbą, to niejako miała ochotę go pocałować. I na to już pan młody bardzo się zdziwił, mówiąc dziecko. A ona na to, że przecież wy się też całujecie. On odpowiada, że są poetami i to zupełnie coś innego i nie powinna tego robić. Kiedy ona nalega, to on już ostro twierdzi, że ci chłopcy są za głupi i na koniec mówi nie trza kwiatku. A potem pojawia się Maryna rozmawiająca z poetą. On zagaduje, że taka samotna, a ona, że samotności pięknieje i że on tak pięknie wszystko poetyzuje. A on potwierdza i wtedy ona mówi, że jakąś czułość odczuwa, a on z kolei, że mogliby stać się <laughs> aniołami. Ale ona zmienia temat i zaczyna mówić o Polsce. Mówi, że chłopi dość rozsądnie mówią o Polsce, o tym, że trzeba się bić i że trzeba inaczej żyć i ona czuje jakąś przemianę w narodzie, coś się będzie działo, coś nowego. No i poeta to odczuwa, egzaltuje się, a ona mu na to, żeby wyszedł na dwór i na powietrze i troszkę ochłonął.
A on wtedy odpowiada, że bardzo cierpi, że dusza go boli, że myśli go bolą, że ktoś go uskrzydla, potem te skrzydła podcina i że on odczuwa cudze nieszczęście, cudze cierpienie. To może na tyle. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w następnych filmach.